Moi kochani, bardzo mi miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią odpowiedzi na kilka bardzo ważnych pytań, które są związane z rytuałem dziękczynnym, który mieliśmy przyjemność przeprowadzić wspólnie w pełni księżyca. Kolejny rytuał 12 na 13 sierpnia. Dlatego dzisiaj odpowiem zbiorczo na kilka takich ważnych problemów, które miały miejsce podczas tego pierwszego rytuału. I kolejne pytania, jeżeli pojawią się ważne pytania, to odpowiem na nie jeszcze w kolejnym filmie. Miejmy jednak nadzieję, że wszystko jest mniej więcej jasne, oprócz tych kilku kwestii. Tutaj chciałabym zwrócić Waszą uwagę na to, że w czasie rytuału u wielu osób pojawiły się tak zwane zwierzęta mocy, czyli zwierzęta magiczne, które miały za zadanie przekazać Wam pewne informacje. Moi kochani, aby wytłumaczyć dla Was ten temat, przytoczę dwa listy. Oczywiście ze względów na dyskrecję będą to tylko części wysłanych listów, ale te najważniejsze związane z tematem, który za chwilkę poruszę. Zaczynajmy więc. I tutaj list Beatki. Spodobał mi się rytuał, który opisałaś i postanowiłam go zrobić. Tak jak opisałaś o 18:00, zrobiłam to, co trzeba było. Wcześniej zaparzyłam herbatkę miętową i zapaliłam białą świecę. Wyszłam na balkon, spojrzałam w niebo i przywitałam się z Tobą, później z księżycem. Zaczęłam dziękować za wszystko, co mi przyszło do głowy. Dziękowałam nawet za to wszystko, co mnie otacza, za rośliny, zwierzęta, ptaki. I tutaj, moi kochani, to jest bardzo ważny szczegół w tym liście. To jest bardzo pozytywne, jeżeli dziękujecie nie tylko za to, co osobiście Was dotyczy, ale również za wszystko, co jest dookoła nas, za wszystko materialne, za wszystko niematerialne, za wszystko, co jest w naszym otoczeniu, co wspiera nas na naszej drodze, co w jakimś stopniu przekazuje nam energię i wspomaga nasze energie życiowe. Dlatego to jest niezwykle ważne, co napisała Beatka i radzę, aby każda osoba w trakcie kolejnego rytuału zwróciła uwagę na to, aby podziękować za wszystko, za wszystko dookoła nas. Ale cytujmy dalej.
Napisałam o tym, bo gdy tak mówiłam w myślach, nagle na barierkę przyleciał wróbel i popatrzył na mnie. I za chwilę odleciał. To jest pierwszy ważny szczegół. Tutaj jest jeszcze dalsza część listu, które pominę. I następny. Gdy zamknęłam oczy i zaczęłam wymieniać kolejno to, co mówiłam wcześniej, niestety moje skupienie przerwała osa, która nie dawała mi spokoju i wciąż była przy mnie. Do niej nie wiadomo skąd przyłączył się bąk. Moi kochani, dlatego zaczynamy analizę. Pojawienie się zwierząt mocy. W tym wypadku u Beatki był to wróbel. Wróbel jest, ja to mówię w kilku może tylko zdaniach, takich najważniejszych, gdyż każde przesłanie każdego zwierzęcia mocy jest niezwykle głębokie i nie sposób przedstawić tak głębokiego przesłania tutaj w kilku sekundach tego filmu, ale te najważniejsze przesłania, na które warto zwrócić uwagę, gdyż w Waszym otoczeniu może pojawić się to samo zwierzę mocy lub inne, ale aby zwrócić uwagę, aby po pierwsze, jeżeli jakiekolwiek zwierzę mocy się pojawi, to należy zastanowić się, jakie przesłanie ma dla mnie to właśnie zwierzątko, co chce mi pokazać. I tutaj najlepiej, aby zacząć obserwować zachowanie, cały sposób życia, działania danego zwierzęcia. Czyli w przypadku Beatki powinna skupić się najpierw na tym, aby obserwować wróble. Jak one się zachowują, jak żyją, jak mieszkają, co je charakteryzuje, co jest takim specyficznym symbolem, znakiem ich życia. I tutaj wróbel to jest symbol spontaniczności, czyli takiego bardziej spontanicznego podejmowania decyzji, bardziej spontanicznego działania i przede wszystkim jest to przekaz, aby nauczyć się spontanicznie dawać i spontanicznie coś przyjmować. Natomiast następnym zwierzęciem mocy w przypadku Beatki była osa. I osa jest, tutaj oczywiście znowu należy się zająć i zacząć obserwować, jak żyją osy, jak się zachowują, co jedzą, jakie są ich takie zwykłe, codzienne przyzwyczajenia, codzienne oznaki ich życia. I w takim wypadku osa ma za zadanie przekazać nam aby skupić się na własnym wnętrzu, na własnym ja. I to jest zazwyczaj osa pojawia się u osób, które mają taką tendencję, aby zajmować się życiem innych ludzi, pomagać innym ludziom i zapominają o swoim własnym wnętrzu, o swoim własnym ja. Dlatego jeżeli pojawia się osa, jest to takie przesłanie, aby skupić się na własnym ja, na swojej własnej duszy, na swoich własnych planach życiowych, na swoim własnym powołaniu i w pewnym stopniu postawić to na pierwszym miejscu, czyli nie na pierwszym miejscu koncentrować się na innych ludziach czy na innych sytuacjach, ale na swoim własnym wnętrzu. I osa ma również za zadanie nauczyć nas żyć tutaj i teraz, czyli nie wspomnieniami z przeszłości czy planami na przyszłość, ale tutaj i teraz. Korzystać z tego życia, obserwować doświadczenia, które mają miejsce w tej chwili i koncentrować się na tym, co teraz. Moi kochani, i ostatnie zwierzę mocy w przypadku Beatki to był bąk. Ja tutaj specjalnie dopytałam Beatkę, jakiego bąka ma ona na myśli. Chodzi oczywiście o trzmiela i trzmiel ma mniej więcej takie samo przesłanie jak na przykład szerszeń. Jeżeli takie zwierzę mocy pojawia się, to jest to ostatnie. W przypadku Beatki to trzecie, czyli ostatnie przesłanie i należy je analizować od początku do końca. Czyli na początku wróbel, następnie osa i na samym końcu trzmiel. I trzmiel oznacza połączenie się z innym wymiarem, z innymi wymiarami, z wszechświatem, z energiami wszechświata. Dlatego jeżeli pojawia się w naszym życiu jako zwierzę mocy, ma to pewnego rodzaju takie symboliczne przesłanie, że wchodzimy na drogę, w której połączymy się z innymi wymiarami i uzyskamy wskazówki tych innych wymiarów do naszego dalszego życia. I w przypadku trzmiela na przykład ma on znaczenie również symboliczne i symbolizuje dodatkowo energie lecznicze. I w przypadku Beatki jest to kompletnie zrozumiałe, ponieważ ona ma w sobie energię uzdrawiania, bardzo silne energię uzdrawiania. Każdy z nas ma tę energię w sobie i warto je rozwijać, ale w przypadku Beatki są one niezwykle silne i już w pewnym stopniu rozwinięte. I pojawienie się trzmiela jest to taka dalsza wskazówka, aby koncentrowała się na tym, aby tę energię rozwijać, aby je doskonalić, a jednocześnie, jak wiemy, i osy, i trzmiele żyją nie samotnie, ale żyją w grupach. I w tym wypadku ma to również takie znaczenie symboliczne, aby przekazać tę energię uzdrawiania innym ludziom, uzdrawiać innych ludzi, aby w przypadku Beatki miała ona kontakt z innymi ludźmi, czyli nie zamykała się jak gdyby przed światem zewnętrznym i w swoim własnym świecie. I tutaj w przypadku Beatki chodzi na przykład o pracę. Zapytała mnie dodatkowo o to, czy jej powołaniem jest praca taka bardziej samotna w swoich własnych czterech ścianach, czy coś innego. I to zwierzę mocy miało już na celu wskazanie jej, że w tym momencie tę energię uzdrawiania, jeżeli będzie rozwijać tę energię uzdrawiania i powinna je rozwijać, otrzyma wsparcie z zewnątrz, a jednocześnie powinna wykorzystać to w kontaktach z innymi ludźmi, czyli nie skupiać się tylko i wyłącznie na pracy samodzielnej w czterech ścianach, ale skupić się na własnym wnętrzu, rozwinąć tę energię, uzyskać pomoc wszechświata i korzystać z tych energii, przekazując je innym ludziom. Moi kochani, w kilku słowach bardzo łatwe wytłumaczenie, prawda? Moi kochani, i kolejne przesłanie związane ze zwierzętami mocy to jest to, że w trakcie rytuału dokładnie u trzech osób pojawiło się towarzystwo, czyli zwierzę mocy w postaci kota. I tutaj dwa przykłady to były koty kolorowe, czyli mieszane, natomiast w jednym przypadku był to kot czarny. I tutaj takie przesłanie zwierzęta mocy jak kot. Kot jest niezwykłym zwierzęciem mocy, gdyż każdy z Was wie, że szczególnie czarne koty były w przeszłości czczone, na przykład w starożytnym Egipcie, ale natomiast w średniowieczu, w czasie prześladowania czarownic, były również niezwykle prześladowane i masowo mordowane w całej Europie. I tutaj chciałabym dla Was przedstawić, znowu tylko w takim małym, małym skrócie, jakie znaczenie ma kot. To jest bardzo łatwe i myślę, że każdy z Was, gdy zastanowi się, jak zachowuje się kot, jak on żyje, to każdy z Was zauważy, że kot jest w pewnym sensie symbolem wolności, niezależności, samodzielności, a jednocześnie jest to symbol kobiecości, czyli takich energii żeńskich, kobiecych, związanych w przyszłości na przykład z boginią matką. Kot ma takie specyficzne przesłanie dla życia każdej osoby, w życiu której osoby się pojawi, a mianowicie, aby troszkę bardziej samodzielnie działać, bardziej odważnie i wyzwolić się jak gdyby z takich sztucznych barier, które narzucamy sobie sami, ze względu na to na przykład obawiamy się podjąć tej czy tej decyzji, bo co powiedzą moi przyjaciele, co powie moja rodzina, jak zareagują moi znajomi. Dlatego kot jest taką wskazówką, aby mimo wszystko skupić się na wolności, niezależności, aby porzucić takie sztuczne bariery, takie sztuczne łańcuchy. Natomiast czarny kot ma takie szczególne znaczenie, jest symbolem czarownic. I jeżeli w czasie rytuału pojawił się na przykład czarny kot, to ma to dodatkowo takie znaczenie, że otrzymujesz jak gdyby wsparcie tych energii, które związane są z czarownicami, z czarami. Niekoniecznie, i to tutaj bardzo proszę zwrócić na to uwagę, że są takie przesądy, czarny kot, czarna magia, to jest kompletna bzdura. Czarny kot jest takim bardziej symbolem głębszym, który ma zwrócić naszą uwagę na naszą podświadomość, na to nasze wnętrze, jako ochrona, jako taki obrońca, wartownik, który strzeże tych największych tajemnic. Tajemnic życia, tajemnic śmierci i tajemnic ponownych narodzin. Dlatego jeżeli czarny kot szczególnie pojawił się w czasie rytuału, to ma to dodatkowo takie znaczenie, aby zwrócić uwagę na energię bardziej magiczne, energię bardziej takie związane z tą całą tajemniczą otoczką życia, śmierci i ponownych narodzin. Czyli często również jako symbol takiego nowego początku, nieskończoności, że nie ma w życiu takich sytuacji bez wyjścia, nie ma w życiu takich sytuacji, które są ostateczne, bo nic nie jest ostateczne. Moi kochani, teraz następne przesłanie związane również z rytuałem dziękczynnym, który miał miejsce w czasie pełni księżyca. I proszę nie zapomnieć, że kolejny rytuał w sierpniu, 12 na 13 sierpnia. Serdecznie zapraszam i bardzo się cieszę na naszą wspólną pracę magiczną. Moi kochani, kolejne przesłanie to jest przesłanie od Ani i ma on związek z elementem, z żywiołem powietrza, który dał sobie znać w czasie tego rytuału. Zaczynajmy może. Ania.
Pisze, tutaj cytuję znowu tylko fragment. Dziękuję bardzo za umożliwienie mi podziękowania Wszechświatowi za wszystko, co spotkało mnie dobrego w życiu. Dziękowałam przede wszystkim za moje cudowne uzdrowienie. Byłam bardzo chora i zastosowałam sześciotygodniowy post, dietę owocowo-warzywną. Jadłam tylko warzywa i parę owoców i po tej diecie moje wszystkie dolegliwości przeszły same, bez żadnych leków, a lekarze nie potrafili mnie wyleczyć. Jak rozpoczęłam rytuał i przywitałam się z panią, zdziwiłam się, bo gdy zapytałam, czy jest pani ze mną, usłyszałam w głowie bardzo wyraźne tak. Moi kochani, tutaj często pojawiło się również to pytanie, czy to jest pozytywne, czy to jest w porządku, jeżeli łączycie się ze mną energetycznie i rzeczywiście słyszycie moją odpowiedź. Tak, tak powinno być. W momencie, kiedy witacie się ze mną w czasie tego rytuału, powinniście odczuć moją odpowiedź, czyli takie telepatyczne, energetyczne połączenie, tak jak w przypadku na przykład Ani. Ale każdy oczywiście odczuwa to inaczej, bo każdy z nas jest inny. Potem przywitałam się z księżycem i znów zdziwienie. Siedziałam na balkonie i na balustradzie powiesiłam koc, aby sąsiedzi z naprzeciwka nie patrzyli na moje rytuały i nie rozpraszali mnie. W momencie jak powiedziałam dobry wieczór księżycu, witam cię, wiatr mocno zawiał i koc spadł na ziemię. Powiesiłam znów koc i potem nawet się nie poruszał. Moi kochani, tutaj w przypadku Ani jest to oczywiście znak, jest to przesłanie żywiołu powietrza. Żywioł powietrza, który związany jest między innymi z naszymi myślami, z tym wszystkim, co duchowe. Dlatego jeżeli coś takiego się pojawia, że pojawia się wiatr, nie wiadomo skąd, wcześniej go nie było i nagle w czasie rytuału się pojawia, to jest to również taka wskazówka od sił nadprzyrodzonych, sił tych duchowych, że są z nami, uczestniczą w naszym rytuale i żywioł powietrza ma również takie znaczenie symboliczne nowego początku, czyli jeżeli pojawia się w czasie rytuału dziękczynnego, oznacza również, że w następnym czasie pojawi się coś nowego w naszym życiu. Nowa wiadomość, nowa praca, nowe możliwości, nowy początek. Nie ma tutaj znaczenia takiego, czy będzie to nowy początek pozytywny czy negatywny, ale dla mnie osobiście każdy nowy początek jest pozytywny, gdyż symbolizuje kolejny etap, kolejne przejście do następnego etapu, więc zawsze jest pozytywny.
Moi kochani, tutaj w przypadku Ani to jest wszystko, co chciałam Wam przekazać. Natomiast kolejne pytanie to jest pytanie Kasi. Dziękuję za możliwość uczestnictwa w tym rytuale dziękczynnym. Świadomość kontaktu z Marią była niesamowitym przeżyciem. Dodatkowo księżyc świecił na wprost mojego okna w całej swojej okazałości. Niestety nie wiem, czy moje starania nie poszły na marne, bo za oknem miałam zakłócenia spowodowane hałasem. I to jest, moi kochani, ostatnia moja odpowiedź dzisiaj w sprawie tego rytuału dziękczynnego. Pojawia się to pytanie bardzo często, jeżeli coś nam przeszkodzi, szczególnie gdy mieszkamy na przykład w mieście i wychodzimy na zewnątrz, czy otwieramy okno i słyszymy hałas, który nas rozprasza w czasie rytuału dziękczynnego. Jakie to ma znaczenie? Moi kochani, każdy hałas, który rozprasza naszą koncentrację, ma niestety negatywne znaczenie, gdyż bardzo trudno skoncentrować się na magii, jeżeli słyszymy jakieś rozmowy dookoła i tak dalej. Nie oznacza to jednak, że rytuał się nie udał. Nie oznacza to, że rytuał nie przyniesie oczekiwanych efektów. Jeżeli coś takiego się pojawia, jeżeli pojawia się hałas, należy oczywiście przerwać każdy rytuał i zacząć od początku, jeżeli hałas minie. Jeżeli natomiast mamy kompletne problemy z koncentracją i ten hałas cały czas jest na zewnątrz i na przykład nie ma takiej możliwości, aby w jakiś sposób się od niego odizolować, to niestety należy przełożyć rytuał. Można również w czasie takiego rytuału dziękczynnego mimo wszystko ten rytuał dokończyć, ale może się zdarzyć tak, że będzie miał on tylko minimalne, minimalne znaczenie. Natomiast jeżeli rzeczywiście bardzo Wam przeszkadza hałas, to w czasie kolejnego rytuału bardzo proszę zamknąć okno i kontaktować się z księżycem przez szybę. Będzie to troszeczkę bardziej utrudnione, ale zawsze lepsze niż kompletny brak koncentracji w trakcie rytuału. Moi kochani, na tym kończę dzisiejsze spotkanie magiczne. Będzie kolejny temat jeszcze dzisiaj w odpowiedzi na inne pytania związane z wahadełkiem, ale na tym kończę ten filmik, aby nie przedłużać. Bardzo dziękuję za nasze kolejne spotkanie magiczne i zapraszam koniecznie do rytuału 12 na 13 sierpnia. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, bardzo proszę pisać. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkania magiczne. Wasza Maria Bucardi. Moi kochani, i taka malutka dokrętka, gdyż Pojawiło się również pytanie, o którym kompletnie zapomniałam Wam powiedzieć, a mianowicie pojawiło się pytanie na temat właśnie tych zwierząt mocy, gdyż czytaliście już na ten temat w moich artykułach, co to są zwierzęta mocy i jak sprawdzić ich przesłania. Moi kochani, zwierzę mocy to jest taka wskazówka od wszechświata dla Was, aby zwrócić uwagę na pewne elementy, pewne przesłania energetyczne. Czyli jeżeli w Waszym życiu w jakimś momencie pojawia się na przykład jakieś stworzenie, które pojawia się jak gdyby znikąd, nagle pojawia się w Waszym życiu. Bardzo często są to na przykład koty, psy, które przychodzą do nas nie wiadomo skąd. Są to różnego rodzaju insekty, które nagle występują w naszym otoczeniu w bardzo dużej ilości. Jak to można zauważyć? Można zauważyć w ten sposób, że na przykład idziemy na spacer i w ciągu tego spaceru spotykamy tyle i tyle podobnych insektów, czyli na przykład motyli, które w pewnym stopniu bardzo zbliżają się do nas, czyli potrafią usiąść na ręce, na nosie i jak gdyby chcąc zwrócić na siebie uwagę. I to jest taka wskazówka. Jeżeli w danym momencie pojawia się jakieś zwierzę mocy w Waszym otoczeniu, to należy, tak jak już mówiłam w tym filmiku, sprawdzić, jakie to zwierzę ma dla Was przesłanie. I tutaj świetnie poradzicie sobie sami. Wystarczy obserwować zachowanie danego zwierzęcia, czyli jak się zachowuje, jak żyje, czy żyje w grupie, czy żyje samodzielnie. Do tego służą wszelkiego rodzaju filmy przyrodnicze, do tego służą zdjęcia, a przede wszystkim obserwacja na żywo. I dla wielu osób już w tym momencie będzie jasne, do czego, jakie przesłanie to zwierzę chce nam przekazać. Jeżeli natomiast ktoś z Was ma problem, aby zrozumieć przesłanie danego zwierzęcia mocy, to oczywiście możecie mnie o to zapytać. I tutaj bardzo proszę zerknąć sobie do magicznego świata i w formie analizy, którą znajdzie analiza i porada, sobie taki czas na spotkanie indywidualne ze mną zarezerwować i zadać mi pytania względem tego zwierzęcia mocy, które w Waszym życiu w danym momencie się pojawia, a ja w formie pisemnej przedstawię dla Was, co to zwierzę oznacza, jakie ma dla Ciebie przesłania w tym właśnie momencie. I myślę, że w ten sposób mogę Wam jakoś pomóc w interpretacji tych przekazów i zrozumieniu tych przekazów, gdyż wiele przekazów jest bardzo prostych, a wiele przekazów jest po prostu ukrytych, wiele przekazów jest głębokich i gdy na przykład pojawia się kilka zwierząt mocy, pojawia się na przykład jednego dnia całkiem obcy kot, a następnego dnia całkiem obcy pies. I bardzo trudno jest zrozumieć to powiązanie. Dlaczego akurat w tym momencie naszego życia, dlaczego akurat w tym momencie pojawia się nie tylko jedno zwierzę, ale pojawia się na przykład w kolejności najpierw to, czy najpierw tamto, tak jak Wam mówiłam w przypadku Beatki i w przypadku tego rytuału dziękczynnego. Dlatego, jeżeli macie pytania, bardzo proszę pytać i do tego służy również ta analiza, aby takie spotkanie osobiste w pewnym stopniu dało Wam wgląd także w takie tematy bardziej magiczne i bardziej związane z energiami. Moi kochani, i na sam koniec chciałabym jeszcze odpowiedzieć tutaj na jedno pytanie. Pytanie, które również pojawiło się kilka razy, a mianowicie, czy ja zajmuję się poszukiwaniem osób zaginionych? Moi kochani, ja nie ingeruję w pewne rzeczy magiczne i w pewne rzeczy energetyczne i ja osobiście, mimo tego, że mogłabym odnaleźć daną osobę, nie mieszam się i nie angażuję w poszukiwanie osób zaginionych. Dlatego bardzo proszę nawet mnie nie pytać o takie rzeczy, gdyż to nie jest związane z moim powołaniem i z moim celem mojej pracy magicznej. Wy wiecie już z moich przepowiedni, z różnych moich artykułów, że ja reprezentuję różowy nurt energetyczny. Różowy nurt energetyczny, który związany jest z mistrzynią Lady Roweną i który ma za zadanie ukazanie Wam Waszych talentów, waszego celu, Waszego życia, Waszego powołania, wskazanie drogi, nauczanie Was pracy z energiami, nauczanie Was rozumienia pewnych rzeczy magicznych, kontaktów z innymi wymiarami. I to jest moje powołanie i ja ten cel staram się realizować, a nie że tak to brzydko nazwę, skakać z kwiatka na kwiatek i starać się Wam pomóc w każdej sytuacji, gdyż to nie miałoby najmniejszego sensu. Ja muszę realizować moje cele, mój rozwój duchowy jest również dla mnie bardzo ważny i staram się Wam wskazywać takie drogi, takie rozwiązania, które są zgodne z moim powołaniem, a mianowicie to wszystko związane z Waszym dalszym rozwojem, z Waszą drogą wewnętrzną. Moi kochani, bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkania magiczne. Wasza Maria Bucardi.